W ostatnich latach niewątpliwie obserwujemy znaczący wzrost filmowych i serialowych dystopii. Wizji światów, które są na pozór idealne, sterylne, czyste i perfekcyjne, ale pod spodem coś w nich gnije i wynurza się z nich totalitarny potwór. Brave New World Aldousa Huxleya to jedna z trzech najważniejszych pozycji w tym nurcie, przynajmniej literackich, obok oczywiście roku 84 George'a Orwella oraz mniej znanej, ale nie mniej dobrej powieści My Jewgenija Zamiatina. I przez to chociażby jest powieścią trudno ekranizowalną. Jednak w momencie, w którym zobaczyłem zwiastun serialu stacji Peacock w reżyserii produkcji Davida Wienera, stwierdziłem, że być może jest w tym jakaś cień nadziei. Świat bowiem sportretowany w tej serialu i w tej filmowej opowieści jest absolutnie olśniewający. Połączenie retrofuturyzmu z sterylnym, wspaniałym projektem architektury świata i Nowego Londynu, istotnie zasługującego przez to na miano nowego, wspaniałego świata, wprowadziło powiew świeżości do tej powieści, już nieco podstarzałej i odpowiadającej na zupełnie inne lęki społeczne i potrzeby zarazem niż dowolna dystopia powstająca w wieku XXI. Śledzimy w serialu losy bohaterów znanych dobrze z oryginału książkowego, przede wszystkim Leniny Crowne, Bernarda Marxa oraz Johna the Savage, dzikusa spoza dystopijnego świata, a zatem tego elementu, który przez system dystopijny zwykle nie jest przewidziany, bowiem skoro nie mamy proroków we własnym kraju, jedyne co można zrobić, to jak najszybciej zaminować granice i oddzielić się wysokim murem, żeby taki prorok nie przyszedł z zewnątrz i nie uświadomił nas, że żyjemy w kłamstwie. Kłamstwie, na którym ufundowany jest cały na pozór idealny system. I problem naczelny serialu Davida Wienera leży w tym, że rzeczony system przybrał niestety postać fizyczną, materialną. To znaczy jest to system komputerowy, taki jakiego spodziewalibyśmy się w tego rodzaju świecie w dzisiejszych czasach. I system ten inwigiluje obywateli, którzy nie są, wydaje mi się przynajmniej, tak podatni na wpływ somy, jak w oryginale książkowym. Jasne, ta narkotyczna substancja, zresztą pochodząca z sanskryckiego określenia na eliksir nieśmiertelności i życia, faktycznie jest potężna, ale raczej potężna jak silna substancja narkotyczna, a nie jako coś, co u Huxleya w zasadzie ma wpływ na funkcjonowanie systemu na wszystkich jego poziomach.
I drugi problem serialu leży w czymś, do czego zwykle się nie przyczepiam, to znaczy w wyborach aktorów. Akurat pechowo się złożyło, że dystopijny władca systemu w świecie wykreowanym przez Aldousa Huxleya, Mustafa Mond, ma imię znaczące. Mustafa bowiem, modelowany zresztą na Mustafie Kemalu Atatürku przez Huxleya, oznacza tyle co ojciec, a Mond pochodzi od łacińskiego mundus, czyli świat. Na czele Nowego Londynu, dystopii w Brave New World stoi ojciec świat. I nawiązuje to do bardzo długiej tradycji piętnowania patriarchatu w światach dystopijnych. Nieprzypadkowo w roku 84 mamy Wielkiego Brata. W Bioshocku Infinite mamy ojca Comstocka. W Equilibrium Kurta Wimmera mamy po prostu ojca. Ci mężczyźni w tym wypadku są znaczący. I dlatego pewnym ponurym paradoksem jest to, że na fali kastowania kobiet do ról pierwszo- i drugoplanowych akurat postawiono pechowo na taką rolę, która powinna być wypełniana przez mężczyznę. Poza tym, jeżeli miałbym wprost powiedzieć o nowym, wspaniałym świecie, cokolwiek, co może zachęcić do jego oglądania, myślę, że właśnie należałoby dać szansę temu serialowi z uwagi na piękno scenografii i to, jak ten świat wygląda. Natomiast to jest zarazem najsilniejszą i najsłabszą stroną serialu, bo jeżeli napięcie intrygi nie jest nawet w połowie tak dobre jak w oryginale książkowym, a postaci zostały spłaszczone do wypełniania typowych ról wymaganych przez hollywoodzkie schematy, to cóż nam pozostaje innego, jak nie właśnie świat i jego polityczny obraz. Natomiast problem polega na tym, że przez rozliczne decyzje fabularne, które zostały w serialu podjęte, świat ten być może jest nowszy, ale nie wydaje mi się, by był wspanialszy od tego, który stworzył Huxley. Czy jest to rekomendacja? Decyzja należy do Was. Do następnego.